W dzisiejszym odcinku zawalczymy 1 na 1 z trąbą powietrzną, ale tym razem będzie to honorowa walka. Przekonaj się, kto wygrał i obejrz odcinek do końca. Dobrze, przed odcinkiem wylosujemy jeszcze wygraną osobę z ostatniego odcinka, która miała okazję wygrać elytrę na serwerze anarchia.gg, więc zobaczymy, kto z tych 341 osób wygra w tej chwili. No i wygrał 997X Symbol, gratuluję, napisał hashtag Minecraft. Ogólnie to ta elkę by fajnie było zgarnąć i życzę wbicia 5000. No i dziękuję bardzo, a tobie gratuluję wygranej. Proszę zgłoś się u mnie na Discordzie do mnie, zobacz mnie na Discordzie, a wtedy dam ci twoją wygraną.
Dobra, dawaj. Nie no, nie mogę, nie mogę.
<laughs>
Ciężko mi w ogóle kryta jest zadać tobie, bo ty tak dziwnie skaczesz, nie?
Wiem, rozumiem. Mam taki głupawy movement.
Masz dziwnie styl bicia, serio. Nie podejmie. Ten movement jest nie podejmie totalnie.
Właśnie do tego go korzystam.
Ale słuchaj, ja każdego tak krytuję, a ciebie nawet nie mogę skrytować.
<laughs> Pamiętam, że wtedy, jak na tym odcinku właśnie, nie, który wrzuciłem, to tam właśnie mnie ładnie krytowałeś. Tam ci bardzo dobrze poszło.
No i już po mnie. Bo tu już HP się nie regeneruje. Bo koksa zjedliśmy.
Ale możesz to jeszcze odgrać.
No i wygrałeś.
Aha, co?